Cześć, z tej strony Oskar i dzisiaj bardzo ważna wiadomość, jest nowa rzecz Evo, jest nowy update. Dowiecie się, jaki jest ten kod na końcu. Oglądając ten filmik do końca, dowiecie się, że jest 100% kodu, ale jak się nazywa ten kod, powiem wam na końcu odcinku. Added PvP Arena, w której będziecie się mogli bić. Nie wiem do końca, jak ona działa, ale chyba po prostu będziecie się bić. Evil Bat i Turtle. Będzie nowy jakiś nietoperz i żółw. New skin Nebula Warrior of Horns. No to jakiś skin tam będzie. New sprites. Sprites added iglo. Dodali iglo, które można się chować. Za bossa zamiast jednego gema dostajecie już 5 gemów. I FF map, jakieś tam mapy, fajne rzeczy i tak dalej. Dobra. Wszystko ok. Nowe skiny. To są chyba w miarę ok. Trzeba sprawdzić. O kurde, głupi ten. Nie, no nie działa mi skin. Nie mam zepsuty, widzicie, patrzcie teraz. Klikam je zamiast, bo mam. No, w ogóle zobaczcie sobie na filmik, to są świnie nowe. Kiedyś wyglądały inaczej, mogliście dowiedzieć się to z moich odcinków. Jakie duże serwery się porobiły, nie? No i bądźmy tutaj łóżką. Nowa świnia. Jak to zajebiście wygląda. Nowe kupa, jakaś tam nowa poprawki. Fajna świnia, naprawdę realista. O, cholipka, co to jest? Jakieś drzewo wsadzę. Patrzcie to. Iglo. Iglo. Patrzcie, jakie zajebiste. Chowacie się do tego. Nowe chlebki, fajne, nawet poprawione. Ładnie, ładnie to wygląda. Oczywiście jakieś tu drzewko, jakieś tu przejście, jakiś tu dzięcioł dodany. Chodźmy dalej, czyli coś, co jeszcze wam nie pokazałem. O właśnie, te rybki fajne, fajnie wyglądają, naprawdę ładnie. Idziemy dalej. Dobra. Oczywiście wysyłamy emotkę, że wyszedł update. Tu jakieś tam przejście, mięso, nowe mięso, jakieś tekstury fajne są teraz. Tutaj jest <clears throat> fajne te.
Iglo jest jeszcze tu, chyba jest w zamku. Możesz mnie nie zabijać chociaż teraz. Nie chcę się znowu wkurzać przez to, że muszę znowu lecieć 10 metrów. Mógłbym użyć tak, nie, ale... Dobra, kolejna rzecz, o ile pamiętam, to był na Worldzie, jeśli chodzi o Jurassic, ja sobie dżunglę. No, polecimy sobie to w ten sposób. Już, no dobra. I jeszcze to jest tak, ale naprawdę wyglądają te drzewa tak. No, jest poprawa. Jest nawet ładna poprawa. Fajnie. Żółwie. Żółwie. Nie wiem, od kogo można je jeść, ale są nowi przeciwnicy, żółwie. O, cholipka dużo bije. No, chłopie. Od razu wysyłam emotkę zachwycenia, znaczy już nie wiem, jak to nazwać. Dobra. Nowi przeciwnicy to też są. I to też. Tylko chyba ktoś się zjadł. Gdzie wy jesteście? O, jesteście. Oczywiście, że się zachwycamy tym update'em, bo jest fajny. No i ostatnio... Okej, fajnie, fajne. Może ja jastrzębiem. Jeśli zapamiętam to sobie, może mi się przyda. Idziemy dalej. Oczywiście dołączajcie do klanu KO. Pamiętajcie o tym. Okej, lecimy dalej. Cholipka, jakiego złapałem. Gdzieś to tutaj powinno być. Jest, mamy. Nie mogę tu wejść. Chyba. Mogę. Tu chyba, nie wiem, tu mam też 6 minut. O, cholipka. Ty nie gadaj, że to jest Pixel Boy, co się wydawało. To nie wierzę, no. Nie pokażę wam, jak wygląda PvP, może później. O kurwa. Sorry za przekleństwo, ale Pixel Boy to jest. Sam się dziwiłem, przepraszam, że tak przeklnąłem. To było brzydkie słowo, a to ma być family friendly. Musicie mnie wybaczyć, no to, że update, no to ma każdy prawo się zachwycić itp. Więc mi to wybaczycie. Prawdopodobnie każdy ma prawo się zachwycić i powiedzieć jedno przekleństwo. Się dziwiłem, że Pixel Voices, bo go widziałem chyba tylko raz. Chyba raz go tylko. Raz go chyba widziałem tylko. To jest drugi raz kiedykolwiek, kiedy go spotkałem. Pixel Voices. Ogólnie teraz widać.
Sprawy w tej grze. No i wreszcie wyczekiwany moment przez was, albo już znacie, albo go jeszcze nie znacie i dopiero tu dotarliście. Nowy kod. Odświeżam sobie stronę. Wszystko wam chyba pokazałem. Tak, wszystko wam pokazałem. Wszystkie tekstury i wszystkie takie rzeczy. Jeśli chodzi o kod bonusowy, kod bonusowy brzmi PvP Arena, który daje aż 100% więcej expa. Oczywiście sobie go stosujecie, widzicie 100% ważny do 16, czyli 3 dni. W sumie spodziewałem się, że krócej to będzie. Myślałem, że na jeden dzień. Ale szczęście Pixel tym razem pomyślał o nas, żeby trochę odkrywali, co jest tu fajnego i dał nam aż tych 3 dni. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Oczywiście zachęcam Was do grania i używania klanu KO i to by było na tyle. Cześć.